Witajcie. Zapraszam Was na pierwsze czytanie w historii tego kanału dla Waszego znaku. I jak zapewne zauważyliście już, znaki podzielone są nie na trzy, tak jak domniemywałam w filmie wprowadzającym do nowego oblicza mojego kanału Kofeinowe Monologi. Ale kawa jest. Kofeinowe Monologi, jak widzimy, są już z tarotem. I chciałam Wam tylko powiedzieć jedną rzecz, chyba istotną, myślę, że to wiecie, ale tak na wszelki wypadek. Tarot nie jest wyrocznią. Tarot jest jedynie rozmową z energiami poprzez karty, poprzez te symboliczne karty. Dlatego też nie można brać wszystkiego dosłownie, jak zresztą, ponieważ jest to czytanie ogólne, to trudno się spodziewać, że wszystko będzie idealnie pasowało. Być może pewne energie u Was się tak nie zaznaczą jak u innych. Po prostu obserwujcie w ramach, powiedzmy sobie, wskazówek i ciekawostek odnośnie przyszłości. Można te moje czytania traktować. Bardzo często zresztą jest tak, że pewna energia w różny sposób uzewnętrznia się w życiu ludzi. Ta sama energia może spowodować rzeczy podobne, ale niekoniecznie takie same. Dlatego proponuję z pewnym dystansem, ze zrozumieniem i z wyobraźnią. Po prostu szukajmy rzeczy, które możemy wykorzystać, które mogą być dla nas jakąś radą i wskazówką, ale nie przywiązujmy się tak do wyniku tego czytania, jak do rzeczy absolutnie zdeterminowanej. Ona musi być i koniec. Nie, nie musi, albo nie musi być w takiej postaci, może być podobna. Zapewne będą jakieś związki zawsze, natomiast nie zawsze będzie ta moja interpretacja pasowała idealnie do wydarzeń w waszym życiu. W zasadzie to jest tyle tytułem wstępu i mam nadzieję, że wyciągniecie coś dla siebie albo w ostateczności przyjemnie spędzicie czas ze mną. To w takim razie zapraszam. Dobry wieczór. Witam ryby z pierwszej połowy znaku. To znaczy ryby urodzone pomiędzy 19 lutego a 20 marca. W pierwszym czytaniu dla nich Na kanale Kofeinowe Monologi bez kofeiny, jak widzicie, pierwszy raz występuję bez kawy, ale jest już tak jakoś strasznie późno, a ja jestem przymulona nieco z powodu szczepienia i chyba tak się nie najlepiej czuję. Ale to jest ostatnie czytanie w ogóle z serii czytań na czerwiec. Miesiąc się z kolei już kończy, więc trzeba to załatwić jak najszybciej. Dla rybek pierwszych, no nie mam dwóch takich podobnych talii, ale dla pierwszych ryb wybrałam talię pełną syrenek i morskich stworzeń. Niekoniecznie rybek niestety, no ale gdzieś tam tematycznie. Czyli tak, jest to czytanie pokazujące główne energie, z którymi ryby mogą mieć do czynienia w miesiącu czerwcu. Oczywiście te określone ryby. I bardzo proszę tutaj o przesłanie dla ryb z pierwszej połowy znaku. Jeszcze sobie to raz przelecimy. Nie za bardzo mogę ręką rzucać, bo trochę mnie boli, więc tak jakoś to trzeba dla ryb na czerwiec. Dobra. Przełożone stało się. Idziemy. To jest karta mówiąca o energii przenoszonej z miesiąca poprzedniego, czyli w tym przypadku z maja. To jest karta mówiąca o jakimś głównym wydarzeniu, czy ważnym wydarzeniu w tym miesiącu dla Was. To jest kontynuacja bądź konsekwencja tego pierwszego, ewentualnie może jakieś następne zdarzenie. To czy to w karty widać? Widać mniej więcej. Następne zdarzenie. No zobaczymy, co to będzie. To zobaczymy, ile mamy kart. To jest karta, mogę ją tu położyć? Mogę, widać. To jest karta stanowiąca jakąś trudność, wyzwanie, no z czymś, z czym będziecie się trochę zmagać w tym miesiącu.
A to jest rada tarota, co zrobić, żeby tak źle nie było, albo żeby w ogóle tego uniknąć, co z tym fantem zrobić. To jest karta ogólnej rady tarota na cały miesiąc dla Was, a to jest, czyli tak, co robić, jak się zachowywać, a to jest, czego nie robić. I to jest w tę stronę. Czego nie, no wcale się nie dziwię, okej. A to jest, <clears throat> o jak ładnie, to jest karta mówiąca o tym, co z tego wyniknie dla przyszłego miesiąca. O, kotek. Jaką energię przeniesiecie stąd dotąd, czyli z maja do czerwca. Dobra, to już te karty nam nie są potrzebne. To jest bardzo przyjemne, jak widzę, czytanie. Możemy to zrobić szybko. Wchodzimy w miesiąc, aż dziwne, proszę, jaką piękną, ognistą, słoneczną energią. To jest słońce. A tak patrzę, no, jak na czytania, wszystko, to są już ostatnie, to jest ostatni znak, który robię, więc mam w głowie wszystkie. Więc powiem Wam, że chyba macie najmniej wielkich arkanów. No ale za to oczywiście tutaj z grubej rury. Proszę bardzo, czyli zaczynamy od słońca. Wchodzicie, przenosicie jakąś niesamowitą radość życia, bezpieczeństwo, ciepło, energię. Coś się tam w Was poprzewalało, proszę drogich ryb. I tej waszej rybnej, rybiej energii jakoś tu nie widać. Jakaś nowa siła, nowa energia. Robicie coś, co służy waszemu rozwojowi. Ewentualnie taką energię przenosicie. Macie taki zamiar. No bardzo jest to silna energia i naprawdę służąca rozwojowi w bardzo fajnych, bezpiecznych warunkach, jak wiadomo. Co wchodzi tutaj dalej? Dalej, proszę Państwa, o, pewnie w związku z tym rozwojem, w związku, bo no musi to w jakimś związku pozostawać, nadal przenosicie tę silną, ognistą energię do miesiąca czerwca, znaczy przenosicie to do czerwca i ten czerwiec jakby odpowiada Wam tym samym. Proszę uprzejmie, mamy dwójkę buław. Dwójka buław, karta zdecydowanie żywiołu ognia. <clears throat> Na dodatek jest to, no myślę, konsekwencja jakiegoś stadium rozwoju, które osiągacie. Takie stadium, w którym zaczynacie planować, co z tym fantem zrobić, bo u ryb nagle taki wybuch ogromnej, ciepłej, wspaniałej, mocnej energii ognia, no to nie jest to taka normalna sprawa.
Chęć do działania się w Was budzi. I zaczynacie faktycznie obmyślać jakiś nowy plan. Macie jakiś pomysł najwyraźniej. Jeśli nawet nie macie pomysłu, to macie chęć działania, do działania. I zaczynacie tutaj tworzyć plany, strategie, szukacie rozwiązań, w jaki sposób można zrealizować jakieś działanie, w jaki sposób to wszystko wykorzystać, tę cudowną energię, która się u Was obudziła z ogromną siłą. I taka jest dwójka. Oczywiście można powiedzieć, że dobrze jest oprzeć się na kimś. To jest także karta spółek, to jest także karta, no wiecie, nawet i w pewnym sensie struktur poukładanych. Więc bardzo to jest możliwe, że nie musicie tego czegoś robić sami i wystarczy wejść w jakąś fajną strukturę, która już istnieje, ewentualnie zbudować swoją. Co my mamy dalej? No i pięknie, konsekwencja kolejna, prawda? Jak jest ogniście, no to jest ogniście. No po prostu fantastycznie mamy. Ja Wam nie pokazałam tej dwójki, proszę uprzejmie, potrzymam ją chwilkę. I to jest tylko taka różnica, że zazwyczaj te dwójki są tak pokazane, że buławy na dwójkach stoją do siebie równolegle i osoba je trzymająca po prostu się albo wspiera na jednej, albo tam na dwóch, wszystko jedno. Ale są dwie, tak jakby stanowiły taką bramę, prawda? Takie przejście między tyczkami. Natomiast tutaj mamy te buławy zogniskowane. Idą sobie aż do wspólnego punktu. I dlatego teraz mi się tak pomyślało, że być może to jednak nie chodzi o spółki. Że to tak, może będziecie dokonywać jakichś tam wyborów, ale myślę, że oprzecie się sami na obu tych buławach i sami dojdziecie do jakichś fantastycznych przemyśleń <clears throat> i sobie coś poukładacie. No bo to jest karta, w której sobie człowiek układa, co będzie robił. Kolejną kartą jest czwórka również buław, czyli dalej jesteśmy w tej samej ognistej energii, no zadziwiająco zupełnie. Czwórka buław, która i też jest zogniskowana, prawda? Tutaj mamy te cztery buławy i wszystkie trafiają do jednego miejsca. To troszkę tak wygląda jak, no tutaj są jakieś porozrzucane elementy, choć jak tak sobie popatrzymy na nie, to one w jakimś porządku są poukładane. Natomiast tutaj jest ten wasz No sorry, grajdołek. To jest to wasze miejsce, które sobie tymi buławami wykopiecie, oznaczycie to swoje miejsce na świecie, na ziemi i to jest wasze bezpieczeństwo. Kawałeczek, który należy do was i wy sobie świetnie tam dajecie radę. Czyli w efekcie, nie wiem czy znaczy na pewno w efekcie, ale gdzieś kolejnym wydarzeniem po tych waszych strategicznych planach przeskakujecie jakoś trójkę. Nie ma tutaj kontynuacji takiej 2, 3, 4, ale wiadomo, do czego to prowadzi. Jednym słowem, te wasze plany są bardzo sensowne, skoro mają doprowadzić was do osiągnięcia radości. To jest karta radości, to jest karta jakiejś tam fety, fiesty, to jest karta świętowania, ale też i karta bezpiecznego, bo to jest czwóreczka, czyli bezpiecznego miejsca na ziemi. Ograniczonego, bo to widać, że jest ograniczone, ale wasze bezpieczne i na dodatek szczęśliwe. Czyli no po prostu super. Ale żeby nie było tak ładnie, to mamy jakiś problem w tym wszystkim, bo zawsze musi jakiś problem być. I co będzie największym wyzwaniem? Nie wiem, czy to będzie problem, ale będzie to wyzwanie. I tu w karcie wyzwania mamy rycerza buław. Znowu rycerza buław. Rycerz buław, no jako wyzwanie. Wcale się nie dziwię. Jesteście w końcu energią wody, jesteście energią emocji. Ogień jest no dość wam obcy i rozpala się w was no niezbyt często, jak przyznacie chyba sami. Jesteście bardziej, no może nie wszyscy, no ale tak oczywiście biorąc sprawę astrologicznie, no to można powiedzieć, że no tak, ryby są melancholijne i bardziej refleksyjne niż powiedzmy lwy, prawda? Mają inne cechy. Mamy tutaj energię ognia, dla was obcą. I dlaczego wyzwanie? No, wszystko może być wyzwaniem. Podążenie za tą energią, takie konsekwentne, może być już wyzwaniem. Ale ja myślę, że to jest taka trudność wytrwania przy tych swoich postanowieniach i działaniach. Rycerz buław to jest ktoś, kto dąży do celu i owszem, ale i w ogóle jest niezwykle łatwo zapalny. Nie chcę mówić, że słomiany ogień, bo to nie jest aż tak źle. On w każdym razie biegnie naprawdę na jakimś tam tutaj ognistym stworze, jakimś smoku sobie jedzie i jedzie pociągnięty jakąś ideą i jakąś chęcią działania.
I dopóki to sprawia mu radość, sprawia mu satysfakcję, jest dla niego interesujące, to robi to z pełną pasją. Natomiast jeśli tylko ta pasja się kończy, to on również kończy podążanie i idzie zupełnie gdzie indziej. To on jest takim inicjatorem działania, więc ja myślę, że trudnością może być po prostu utrzymanie konsekwentnej postawy i takie wykorzystanie tej energii, no dość niecodziennej dla Was, by faktycznie zbudować takie cudne, bezpieczne miejsce. To może być najtrudniejsze. Utrzymać ten stan wysokoenergetyczny. Radą tarota jest, no bardzo jest tarot a propos, jest również rycerz, ale pucharów. To tak jakby tarot mówił, no cóż, remedium na ogień jest woda. Szczerze mówiąc, to no tak nie do końca tak od razu rozumiem, o co chodzi, dlatego że widzę w obu rycerzach pewien rys takiej niestałości. Ale nie, to chyba nie ta kwestia. Po prostu remedium na nadmiar ognia, bo to być może nawet nie chodzi o to, że ten rycerz jest niekonsekwentny w tym wszystkim, co tam robi, że działa do pewnego momentu. Ja myślę, że chodzi tutaj o to, że on jest niezwykle łatwopalny, że on jest tak pełen tej energii, że ona może wam po prostu szkodzić, zwyczajnie. I na to odpowiedzią wtedy jest spokojnie, spokojnie, przypomnij sobie, że jesteś jednak rybą, że jesteś znakiem wodnym. Troszeczkę ten ogień musisz w sobie przyciszyć, bo on jest fantastyczny. Ale pamiętaj, że to nie jest twój żywioł, więc bądź ostrożny z ogniem. Być może trzeba będzie troszeczkę tę pasję, to szaleństwo jakieś, które się u was tutaj uwydatnia, unaocznia, trzeba będzie troszkę ostudzić. Choć nie można powiedzieć, rycerz pucharów też jest pełen pasji, tylko innego rodzaju. Dobrze, ale to fajnie wygląda, to jest dość jasne. Uważajcie, no, uważajcie z tą energią, bo jest jej tak dużo, że no nie tak szybko, nie tak szybko, bo naprawdę ten rycerz jest niezwykle szybki. I co my tutaj mamy w Radzie Ogólnej? W Radzie Ogólnej <laughs> mówi, no to jest, zobacz, zaraz ja Wam jeszcze pokażę tę kartę, żeby nie było. To jest karta siły, mocy.
Tam jeszcze coś jest, ale ja niestety już nie bardzo widzę, co tutaj są za obrazki. Ale jest to karta siły. Zwyciężenia, to jest karta zwyciężenia czegoś w sobie. Jakichś elementów niepożądanych. To jest zwycięstwo nad samym sobą. No taka jest, tak to można powiedzieć w skrócie. I tarot po prostu mówi wam bardzo wyraźnie, kochani, ja wiem, że to nie jest wasza energia. Ja wiem, że to są dla was jakieś zupełnie nienaturalne sytuacje. Ta ilość ognia to jest coś niezwykłego. No to troszkę to ostudźcie tą wodą, ale radzę wam wytrwać przy tym ogniu. Radzę wam troszeczkę zwyciężyć tą swoją naturę, nie dopuścić jej jakby do głosu w tym momencie, ponieważ ten ogień zdarza się wam rzadko i jest wam niezwykle potrzebny. Kartą radzącą, czego nie robić, ojej, jest karta dziesiątki buław. Czyli, szanowne ryby, rzucicie się w wir pracy, rzucicie się w wir tworzenia, działania i jedynym niebezpieczeństwem jest to, że po prostu naraz weźmiecie na siebie za dużo. Nie jesteście przyzwyczajeni do takiej szybkości, dlatego to będzie trudne. Ta szybkość rycerza buław będzie trudna. I pomimo, że tarot radzi wam, żebyście jednak w tym wytrwali, trochę pokonali tą swoją naturę wodną i pozwolili rozwinąć się temu ogniowi, znaczy nie tyle pokonali, ile myślę, że nie dopuścili do głosu. Wykorzystali ten moment tego ognia. Tyle tylko, żeby nie przedobrzyć. No dziesiątka buław to jest zdecydowanie karta już całkowitej kulminacji ognia. Ostatnia z małych arkanów w żywiole ognia. Jest to karta mówiąca przede wszystkim o tym, że jesteśmy totalnie przeciążeni, że tego jest stanowczo za dużo i że w zasadzie to tak ciągniemy coś na tych swoich plecach, dobieramy kolejne i kolejne zobowiązania, kolejne rzeczy realizujemy, coś nowego ciągle bierzemy do siebie, ale niekoniecznie to są nasze sprawy. Być może nie musimy wszystkiego robić naraz i to niekoniecznie my musimy ciągnąć to wszystko na własnym grzbiecie. Zastanówcie się nad tym, bo to jest bardzo istotna kwestia, ponieważ istnieje możliwość, że tego ognia jednak będzie troszkę za dużo.
Ale jeśli się tutaj dostosujecie do tej rady i do tej przestrogi, znaczy to wiadomo, to nie wiem, czy to jest przestroga, raczej to jest przestroga, a to jest ta trudność. Tak, to będzie dla Was trudność, dlatego radzi Wam tarot, nie przeciążajcie się, nie bierzcie tego ognia na siebie za dużo i tego działania, bo to nie jest tak naprawdę Wasza taka przyrodzona Wam energia, przypisana Wam energia. Ale bardzo piękne czytanie. Ja myślę, że to należy ten moment wykorzystać naprawdę, bo jest, ja już nie chcę mówić, że to jest siła i to jest lew, kochani, czyli kolejna karta, gdzie mamy do czynienia z lwem, czyli znakiem ognistym. Super, generalnie to nie jak na ryby. I co z tego wszystkiego przenosicie na nowy miesiąc? W tym ogniu zahartuje się stal. Proszę uprzejmie, mamy jeden miecz, asa mieczy. Dostajecie fantastyczny prezent od wszechświata, ideę, myśl nową całkowicie, która będzie jakby odzwierciedleniem tego całego procesu, który przejdziecie w czerwcu. I to będzie myśl, no powiedzmy sobie, z gatunku tych genialnych, takie mam wrażenie, że na skutek tego działania poczujecie jakąś nową energię i to Wam da impuls do pracy już tym razem myślami. No znowu myśli, prawda, nie emocje, ale nie szkodzi. Potrzebujecie nowych idei, bo Wy tu macie plany. Wy nawet tworzycie jakieś bezpieczne miejsce, prawdopodobnie po to, by te plany realizować. A tutaj jest, co macie z tym wszystkim zrobić. Dostaniecie przekaz, jak spożytkować sensownie tę całą energię, która do Was przyszła. No bardzo piękne czytanie, naprawdę. Super nowa idea przyjdzie Wam do głowy, zrodzi się z tego niezwykłego zamętu. <laughs> No to nawet nie jest zamęt, to jest bardzo sensownie wszystko poukładane. Tyle tylko, że tyle ognia nagle, no to ryby mogą się troszkę zdziwić. Ale nie szkodzi, to da owoce w postaci naprawdę super pomysłów, ja nie wiem, nawet jakiejś weny. Zresztą ma tu, nie wiem, co ma tu napisane. Nie, ma napisane V. Znaczy, że jest to myśl prowadząca do zwycięstwa.
No, świetne czytanie. Zatem nie przedłużajmy już tego. Jest super i życzę Wam naprawdę świetnego miesiąca. Uważajcie, żeby ten ogień Wam nie przypalił niczego. W razie co, to trochę wody i będzie naprawdę świetny miesiąc. Bardzo mocny, mnóstwo działania i to jest piękne. Wszystkiego dobrego, szanowne ryby. Do usłyszenia w następnych czytaniach. Dobranoc.